Sąd Okręgowy w Świdnicy zdecydował o powtórzeniu drugiej tury wyborów prezydenckich w Wałbrzychu na podstawie dowodów o masowym kupowaniu głosów na rzecz Piotra Kruczkowskiego. Oczywiście sąd miał prawo jedynie orzec o ważności wyborów, jednak tym wyrokiem dał mi również moralne prawo do uważania się za zwycięzcę grudniowych wyborów zarówno w pierwszej, jak i w drugiej turze. Do tej pory opinia publiczna nie poznała komentarzy Piotra Kruczkowskiego, osoby najbardziej zainteresowanej oprócz mnie w tej, w tej sprawie. No i też lidera lokalnej Platformy Obywatelskiej, przynajmniej do pewnego czasu. Natomiast poznaliśmy już szereg wypowiedzi polityków Platformy Obywatelskiej w ostatnich dniach na ten temat, które budzą moje głębokie zaniepokojenie, a dowodzą, że zamierza się dokonać kolejny faul polityczny. Szef P O w regionie, tutaj są będą cytaty, Jacek Protasiewicz pamięta grudniową wypowiedź prezydenta Wałbrzycha, który mówił, że jeśli sąd potwierdzi informację o nieprawidłowościach podczas głosowania, to wybory należy powtórzyć. Jak dowiedziało się Radio Wrocław, bardzo prawdopodobne staje się rezygnacja ze stanowiska. Wojewoda dolnośląski, który jest również we władzach P O w regionie, Marek Skorupa, myślę, że powinny się odbyć nowe wybory, jakby dla zwycięstwa idei samorządności, żeby nie było żadnych wątpliwości. I wreszcie Jarosław Gowin. Pan prezydent Kruczkowski dzisiaj przechodzi test swojej lojalności wobec partii. Miejmy nadzieję, że będzie wiedział, jak się zachować. Dziś rano z kolei słyszałem wypowiedź wojewody dolnośląskiego, który mówił coś o zweryfikowaniu pana Kruczkowskiego przez wyborców w zbliżających się wyborach parlamentarnych, sejmowych lub senackich. Odpowiadając tym panom, chciałbym przypomnieć, że sąd nie tylko potwierdził informacje o nieprawidłowościach podczas głosowania, ale także zadecydował o powtórzeniu drugiej tury wyborów prezydenckich. Powyższe wypowiedzi polityków Platformy Obywatelskiej sugerują, że są bardzo niepokojące właśnie, dlatego że sugerują, że dzięki temu, że ta partia posiada sto procent władzy w Polsce, to właśnie oni zdecydują o rodzaju i terminie nowych wyborów na prezydenta Wałbrzycha. E, słowa Gowina wręcz brzmią jak słowa bossa mafijnego, który żąda lojalności wobec swojej organizacji. Mam następujące pytania, które zadaję publicznie liderom Platformy Obywatelskiej. Po pierwsze, czy prawdą jest, że żądacie panowie od Piotra Kruczkowskiego rezygnacji ze stanowiska prezydenta miasta? Jeśli tak, to dlaczego, skoro sąd orzekł o wygaśnięciu jego mandatu? Po drugie, czy stawialibyście takie żądanie Piotrowi Kruczkowskiemu, gdyby premiera i wojewody, gdyby premier i wojewoda nie byli członkami Platformy Obywatelskiej? Bo przypomnę, że w przypadku rozpisania nowych wyborów miastem będzie rządził komisarz wybrany właśnie przez tych dwóch panów. Na wniosek wojewody będzie wyznaczał go premier.
Jeśli sąd, rozpatrując wniosek o prawidłowości całych wyborów samorządowych, zdecydował o powtórzeniu drugiej tury wyborów prezydenckich i wyborów na radnych w jednym z okręgów, to jakim prawem politycy Platformy korygują ten wyrok? Gdzie jest ta przyzwoitość i wysokie standardy Platformy Obywatelskiej? Dla mnie w ten sposób szefowie Platformy chcą obejść prawo i manipulują opinią publiczną nie tylko w Wałbrzychu, ale w całej Polsce. Bo to żadne honorowe rozwiązanie. To rezygnacja Piotra Kruczkowskiego była honorowym rozwiązaniem do momentu ogłoszenia przez sąd swojego postanowienia. Potem to jest żadne honorowe rozwiązanie, to jest faul polityczny mający na celu utrzymanie władzy najpierw poprzez komisarza, a potem przystąpienie do nowych wyborów z nowym pewnie kandydatem na urząd prezydenta, bo jak już słyszeliśmy, pan Kruczkowski jest przewidywany do weryfikacji przez wyborców na wyborach senackich lub sejmowych. Ja powiem tak. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Mecz finałowy mundialu. Mecz jest przerywany, ponieważ jeden, jedna z drużyn, kibice jednej z drużyn awanturują się na trybunach. FIFA decyduje o powtórzeniu meczu. Tymczasem jeden z trenerów, trener główny, trener przegranej drużyny, e, mówi nie, my wycofujemy tę drużynę, zmieniamy na nową, a w ogóle to rozpisujemy mundial gdzie indziej, najlepiej u nas. Tak zachowuje się właśnie pan premier Donald Tusk lub też ci, którzy decydują o tych sprawach, a są włodarzami Platformy Obywatelskiej. Dlatego uważam, że ta droga, o ile oczywiście te myśli, które tutaj wygłosiłem na podstawie informacji medialnych i wypowiedzi polityków Platformy są prawdziwe, to jest rozwiązanie absolutnie niehonorowe, to jest albo świadoma, albo nieświadoma manipulacja opinią publiczną i kpiną z idei samorządności i demokracji. Tyle z mojej strony. Bardzo proszę o pytania.
Czyli innymi słowy dogrywka, tak? Pan i pan Kruczkowski.
Tak, jeżeli sąd zdecydowałby, a cały czas jest droga jeszcze prawna niezamknięta, gdyby sąd zdecydował o powtórce całych wyborów, to oczywiście podpisuję się pod tym wyrokiem, bo tego też domagałem się od początku, ale takie rozstrzygnięcie powinno zapaść w wyniku postanowienia sądu, a nie wskutek decyzji liderów Platformy, którzy manipulując chcą rezygnacji pana Kruczkowskiego po to, w mojej ocenie, aby utrzymać władzę Wałbrzycha, najpierw w Wałbrzychu najpierw przez komisarza, a potem przystąpić z nowym kandydatem do nowych wyborów.
A czy znane są Państwu, jest znany taki przypadek w Polsce, że unieważniono wybory prezydenckie i co się wtedy stało?
Nie było takiego przypadku, także piszemy historię jako pierwsi.
Bo Patryk Wilk mówi, że nie ma z czego rezygnować, skoro uzyskało się mandat jak gdyby W drodze nielegalnej, tak? Czy prawnicy wasi, czy wasi prawnicy brali to pod uwagę, ktoś to w ogóle rozpatrywał?
No tak. Znaczy oczywiście my przez kilka dni e, słuchałem opinii prawników różnych. No i jak to z reguły bywa, te opinie nie były jednoznaczne. E, natomiast przeważała jednak opinia, że póki wyrok nie jest prawomocny, to rezygnacja w chwili obecnej z mandatu przez pana Kruczkowskiego, mandatu prezydenta miasta, e, skutkuje rozpisaniem nowych wyborów, oczywiście przejściem przez całą procedurę, przyjęcia rezygnacji i wygaszenia mandatu przez Radę Miejską, a potem jest wyznaczenie komisarza wyborczego przez premiera na wniosek wojewody.
Czyli jakby Kruczkowski miał zrezygnować, to do piątku, tak?
Nie, nie, jeżeli,
Żeby to miało sens, tak? Bo i sko-
jeżeli by to tak, jeżeli by do piątku lub też dopóki nie zostanie wyrok uprawomocniony, bo dopiero sytuacja, kiedy wyrok byłby prawomocny, powoduje, że ta droga zostaje zamknięta.
No nie no.
Do momentu, kiedy wyrok jest nieprawomocny,
A ile się to nie uprawomocnił, to to nie wiadomo.
znaczy to jest tak, dokładnie wygląda to technicznie wygląda to w ten sposób, że w ciągu siedmiu dni od daty wyroku trzeba złożyć i nie.
Mogą złożyć zażalenie.
Składa się zainteresowani, w tym wypadku zainteresowanymi jest pan Patryk Wild, pan Kruczkowski, komisarz wyborczy i ja. Czy, znaczy ja ten, w tym wypadku akurat nie, bo ten protest nie był mój, to był pan protest Patryka Wilda, właściwie Jacka Garłowskiego. I te osoby mogą złożyć wniosek o pisemne uzasadnienie wydanego postanowienia. I od tej pory, kiedy otrzymają dopiero te uzasadnienie pisemne, a to może być różnie, pan przypomnę, że na uzasadnienie pisemne wyroku styczniowego w sprawie Patryka Wilda czekaliśmy miesiąc, dopiero od momentu otrzymania tego pisemnego uzasadnienia sąd ma tydzień czasu na, czyli jest tydzień czasu na złożenie do sądu apelacji.
Ja mam pytanie, czy przyjmując ten tok myślenia pański, że pan prezydent Kruczkowski przed uprawomocnieniem wyroku składa rezygnację z mandatu, Rada Miejska, mając większość, przyjmuje tę rezygnację, ale to musi się uprawomocnić też, ale może też być zaskarżone, ta decyzja.
Mhm.
Czy, czy w takim razie będziecie zaskarżali taką ewentualną decyzję o wygaśnięciu mandatu jako radni?
Mhm. To jest jedna z hipotetycznych dróg. Ja myślę, że na razie jest tyle możliwości, że poczekałbym na ruch ze strony Platformy, chociaż, tak jak mówię, te wypowiedzi, o których tutaj, które cytowałem i o których mówiłem, niepokoją mnie na tyle, że chcę zabrać publicznie w tej sprawie głos i jakby uprzedzić pewne wydarzenia. Sąd, jeszcze raz powtórzę, orzekł o powtórce drugiej tury wyborów prezydenckich. Tym samym przyznał, że wybory w pierwszej turze, wybory prezydenckie, były przeprowadzone prawidłowo. I teraz, żebyśmy dokończyli tę walkę, honorowo pan Kruczkowski powinien stanąć do drugiej tury wyborów prezydenckich. Notabene, korzystając z okazji, Taki apel przez media, bo pan Kruczkowski jest nieosiągalny dla nikogo, dla mediów również, ale może wreszcie będzie osiągalny dla was, drodzy Państwo. Mam osobiste e, przesłanie do niego. E, stańmy do tej drugiej tury wyborów prezydenckich. Mogę tutaj mu rzucić taką elegancką rękawicę o drugiej tury wyborów prezydenckich. To ma znaczenie podwójne. W kodeksie honorowym, oczywiście z lat minionych, oznacza to wyzwanie na pojedynek, ale też biorąc pod uwagę sytuację Wałbrzycha, dla mnie to oznacza, że trzeba wreszcie ten Wałbrzych posprzątać, bo wysprzątanie, jak widać, dało marne efekty. Mam nadzieję, że przyjmie tę rękawicę tutaj rzuconą. E, oczywiście, o ile się objawi opinii publicznej w najbliższym czasie. Znaczy ta sytuacja, która tutaj, e, którą próbują, jak w moim ocenie, tworzyć politycy Platformy, może skutkować e, nowymi wyborami e, i wystawieniem nowego kandydata, świeżego, wypoczętego, trzymanego do tej pory na dopingu gdzieś w ukryciu. Być może to będzie Roman Szełemej, może ktoś inny, nie wiem, mówiąc szczerze, nie obchodzi mnie, ale to jest tyle ma wspólnego z honorowym rozwiązaniem, jak to, jakbyśmy wszyscy uczestniczyli, mówię o kandydatach w wyborach prezydenckich w biegu maratońskim i na czterdziestym pierwszym kilometrze e, nagle kandydat Platformy dostaje zadyszki, łapie go kolka, schodzi i wchodzi w tym momencie nowy e, biegacz, najlepiej sprinter. No i to jest tak wygląda właśnie rywalizacja w wydaniu Platformy, jeżeli to, co zapowiadają, się spełni.
Czyli pan jest jak ta Justyna Kowalczyk, złoty medal wśród zdrowych.
<laughs> Tak, rywalizujmy wszyscy zdrowi, na ciele i na umyśle.
A proszę powiedzieć, no, reagujecie Państwo dosyć stanowczo przeciwko, przeciwko albo no temu, co ewentualnie może się wydarzyć, chociaż w ogóle nie wiemy, czy tak się stanie. E, czego się Państwo obawiacie? Znaczy, czego się obawiacie w drugiej turze Lubiński-Kruczkowski i czego się obawiacie w powtórzonych wyborach, gdzie rozumiem, Lubiński też będzie kandydatem, ale będzie jeszcze wielu?
Um, czy jeżeli chodzi o drugą turę wyborów prezydenckich, jeżeli doszłoby do powtórki, tak jak orzekł sąd, to oczywiście obawiamy się e, tego procederu, który miał miejsce, który był powodem unieważnienia wyborów, czyli kupowania głosów. No ja już wielokrotnie o tym mówiłem, ale przypomnę, że jestem za tym, aby te wybory, powtórzone wybory prezydenckie, druga tura, były pod baczną obserwacją różnych organizacji, które statutowo zajmują się obserwacją wyborów pod kątem ich prawidłowości przebiegu. Sytuacja, kiedy wybory były powtórzone od początku, budzi zupełnie nową jakość. Przede wszystkim wydłuża wybór legalnie wybranych władz w sposób prawny, czyli w wyborach, a nie wskutek mianowania przez premiera. I to oczywiście powoduje, że oddala nam się finał, który dla mnie, najlepszy, najlepszy dla wszystkich uczestników tego, tego wyścigu wyborczego, ale też i mieszkańców jest to, żeby wreszcie zaczął tym miastem rządzić prezydent, a w tej chwili przypomnę, na mocy, co prawda nieprawomocnego, ale jednak postanowienia sądu, prezydenta nie mamy.